Dzień dobry Państwu, nazywam się Bolesław Bernyś. Moim rozmówcą jest kolega Zbigniew. Witaj, Zbigniewie.
Dzień dobry Państwu, Zbigniew Łabaj, kłaniam.
No, dzisiaj mamy odcinek trochę na wesoło. Będziemy w nim omawiać sobie perypetie, dylematy, problemy związane z definiowaniem projektu, czyli z takim spotkaniem klienta z wdrożeniowcem, jak oni sobie tam powinni rozmawiać i poustalać różne, różne rzeczy, żeby projekt był prawidłowo przebiegał i dostarczył to, co sobie klient życzy. Ja za chwilę uruchomię prezentację, na podstawie której będziemy sobie tutaj prowadzić nasze rozmowy.
Okay. Konkretnie chodzi o zebranie wymagań i wprowadzenie tych wymagań klienta do realizacji. To nie jest łatwy proces, bądźmy szczerzy, to nie jest łatwa rzecz i szereg projektów na tym się na pewno przewaliło. Zobaczmy prezentację.
Zaczynamy prezentację. Historia jednego projektu, czy też pewnego projektu. Mamy pierwszy obrazek, który nam obrazuje, jak klient opisał swoje potrzeby. Opisał je wdrożeniowcowi. Co tutaj widzimy? No widzimy huśtawkę.
Ale trójpłatową.
Właśnie,
Trójsiedzeniową.
jakaś piętrowa, jakaś dziwna ta huśtawka. W każdym razie huśtawka na gałęzi drzewa powieszona. No zapewne klient ma ochotę się pohuśtać. Zobaczymy, co z tego wyszło. No, mamy wizualizację, w jaki sposób projektant zrozumiał wymaganie klienta. Jest huśtawka? No jest. Jest zawieszona na gałęziach? No jest.
No ale czy się huśta?
No właśnie, nie za bardzo się może pohuśtać. Można ją odchylić, z tego co ja widzę. Można ją odchylić od drzewa, puścić, no i koniec. Uderzy w drzewo i się zatrzyma, tak? Czyli nie za bardzo działa. No ale no skoro tak zrozumiał projektant, widocznie było jakieś niedopowiedzenie, nieporozumienie. Idźmy dalej, co zrobiono z projektem. Sprawa została przekazana do analityka i zrobił model. No, czy to ma szansę powodzenia? Moim zdaniem ma.
Ależ ma, oczywiście, doskonale.
Huśtawka będzie się huśtać, jest wsparta na gałęziach drzewa, tak jak to było przewidziane. No tyle tylko, że żeby się można było huśtać, trzeba to było drzewo obciąć trochę, prawda? Ten pień główny drzewa trzeba było obciąć, ale żeby drzewo się trzymało, musi być podtrzymane podporami, które podtrzymują gałęzie.
Po bokach.
No, teoretycznie model będzie działał. No, sprawa idzie do programisty, czyli prawdopodobnie ten symboliczna tutaj nasza huśtawka przedstawia jakiś software, który należy zrealizować. Programista zakodował, jest siedzisko huśtawki, są liny, jest drzewo, są gałęzie. No, natomiast tak jakby chyba nie ma szans, żeby w takim stanie huśtawka się huśtała. Przynajmniej na tym obrazku tego.
Wszystko jest, ona się nie huśta naziemnie. To jest naziemna huśtawka.
Ale wszystkie elementy są, tak?
Tak.
Wszystkie elementy są. O niczym nie zapomniał programista. Tylko troszkę o funkcjonalności. No dobrze, ale teraz sprawa trafia do marketingu, który musi to odpowiednio zarekomendować, przedstawić, żeby przekonać interesariuszy projektu co do jego słuszności. Fajnie wygląda? No mnie się podoba.
Doskonale, jaka wygoda.
Jest to wygodne, kolorowe, na pewno będzie działać.
Jeszcze te słońce z tyłu. Te słońce.
Tak, widzę, że tutaj, tak właśnie, piękne słońce z tyłu gdzieś tam świeci i widać w założeniach, że huśtawka będzie działać. Nie ma tutaj żadnych przeszkód, nie trzeba niszczyć drzewa, a jest bardzo wygodna dla osób, które mają z niej korzystać.
Luksus.
No, a tutaj nic nie widzę. Dlaczego? No bo tak to zostało opisane w dokumentacji.
Właśnie.
Czyli miałoby to znaczyć, że projekt fajny, świetnie opisany słownie przez marketing, ale nie istnieje do niego dokumentacja. Jakieś ciemne plamy widzę, jakieś, nie wiem.
Plaża, plaża.
Tak.
Nic nie, nawet drzewa nie ma.
Nawet drzewa nie ma.
Tylko cień został. Cień został.
Ale cień to po chmurach chyba jest, nie wiem, tak mi się wydaje. W każdym razie nie ma nic. No co zostało wdrożone? Tak, zobaczmy, co zostało wdrożone. No, widzę linę. Widzę linę, widzę jedną tak jakby podporę huśtawki, nie widzę drugiej, czyli coś się po drodze zgubiło z wymagań, co zostało zapomniane, niedopracowane. No i nie ma samej tej ławeczki huśtawki. Też gdzieś się nam zawieruszyła.
No ale już jest jakiś postęp, bo jest lina zawieszona.
Jest zawieszona lina i to jest wdrożone, czyli to jest namacalne. Można się ewentualnie złapać tej liny. Ktoś ma mocne ręce, to się pohuśta. Aczkolwiek niedługo, prawda, bo to trudno wytrzymać się huśtać na takiej huśtawce. No za co zapłacił klient? A cóż my tu widzimy? Tu widać jakąś kolejkę, prawda?
Tak jest całym, prawdopodobnie to jest miasteczko nawet całe.
Tak, roller coaster widać. Tutaj widać roller coaster, czyli kojarzy się to z jakimiś takimi trochę fajerwerkami, z jakąś imprezą, prawda? No klient zapłacił za coś naprawdę niebywałego. Zapewne rachunek był słony.
No a jaką mamy pomoc techniczną tego projektu? No, pomoc techniczna jest tutaj zobrazowana, ona istnieje, ale widzimy tutaj tylko tak jakby kawałek pnia, czyli istnieje w formie szczątkowej. Czyli też tak jakby chyba...
Mi to przypomina ten drugi obrazek, to znaczy analityk, jak to przedstawia mniej więcej. To jest dolna część tego drugiego obrazka.
Tak. Tak, czyli tak jakby pomoc techniczna nie dotyczy całego naszego projektu, tylko tego dolnego pnia, który wymodelował analityk, a reszta gdzieś się zawieruszyła, gdzieś zniknęła. No i tutaj końcowy obrazek, który pokazuje nam, czego klient tak naprawdę potrzebował. On się chciał pohuśtać. On chciał mieć najprostszą huśtawkę, żeby wziąć, przysposobić jakąś oponę. Nie musi być markowa, nie musi być nowa, <laughs> tak jak się to czasem robiło. Kawałek sznurka podwiesić pod drzewo i żeby się pohuśtać. Czyli tego potrzebował klient.
Tak jest.
No dobrze, my tutaj mamy historię przedstawioną za pomocą huśtawki, ale tą huśtawką to może być oprogramowanie, to może być statek, samolot, cokolwiek, prawda? Może być dowolny projekt.
Bardzo, bardzo ogólnie rzecz biorąc tak, natomiast pytanie jest, czy wszystkie projekty tak przebiegają? Czy wszystkie projekty mają mniej więcej te fazy? To o to chodzi.
No właśnie, no fazy pewno mają podobne. Może nie wszystkie, niektóre mają więcej, ale zawsze jest rozmowa klienta z firmą wdrożeniową. Przedstawia się zalety rozwiązania, opisuje, jak to będzie działać, później się wdraża, a na koniec mamy to, co mamy. I to, co nam na końcu projektu wychodzi, no to zależy od bardzo wielu czynników. Mamy na końcu, pokażę jeszcze nasz kolejny, to jest ostatni slajd, który jakby podsumowuje tą naszą taką troszkę taką wesołą, wesoły film, ale wnioski są jak najbardziej poważne. Otóż na początku projektu opisz dokładnie produkt końcowy, czyli my, przystępując do projektu, powinniśmy już mieć wizję, mieć świadomość tego, co chcemy uzyskać. Jeżeli tej wizji, tej świadomości mieć nie będziemy, to otrzymamy kawałek sznurka zamiast huśtawki. Sporządź szczegółowe kryteria akceptacji produktu końcowego projektu. Po co się robi takie kryteria akceptacji? No właśnie po to, żeby wspólnie klient z wykonawcą, z wdrożeniowcem, wspólnie przeprowadzili testy i stwierdzili, czy to, co zostało dowiezione w projekcie, działa, czy spełnia wymagania klienta.
Chyba najważniejszy punkt, upewnij się, że opis produktu końcowego i kryteria jego akceptacji są zrozumiałe dla każdej strony projektu. To jest clue właśnie, bo jeżeli każdy po swojemu rozumie huśtawkę, ale nie uzgodnili tak naprawdę, że moja huśtawka to ma tak wyglądać, a my ci wdrożymy coś innego, albo no, musi to być pełne zrozumienie i to zrozumienie ma mieć formę papierową, prawda? Ma być to przelane na papier. Obie strony muszą być świadome, czego oczekują od projektu. Kolejna sprawa bardzo ważna. Ustal kanały komunikacji w projekcie, czyli chodzi o to, w jaki sposób nie tylko dwie strony ze sobą będą się komunikować, czyli klient z dostawcą rozwiązania, ale również chodzi o te kanały wewnętrzne. Jeżeli dostawca ma w swoim zespole analityka, programistę, jakiegoś tam, nie wiem, bazodanowca, frontendowca, backendowca, bazodanowca i tak dalej, to kanały komunikacji pomiędzy całym zespołem muszą być jasne i czytelne. Nie może dochodzić do nieporozumień i przekłamań na ich styku. A najważniejszy styk to oczywiście klient, klient wdrożeniowiec. Tu musi być ten kanał komunikacji bardzo dobrze ustanowiony i przestrzegany. Kolejny wniosek to pytaj o każdy niezrozumiały aspekt, szczegół projektu. Ja tu chcę przez to powiedzieć, że czasem klient nie rozumie języka takiego żargonu specjalistycznego. No jeżeli po drugiej stronie jest firma software'owa, która ma wdrożyć rozwiązanie i ludzie, tacy software'owcy, programiści posługują się swoim żargonem, nie zawsze zrozumiałym dla klienta końcowego, to klient powinien pytać. Pytać o każdy skrót, o rozwinięcie skrótu, o jakieś hasła rzucone żargonem, ponieważ oni muszą rozumieć dokładnie to samo. Jest taka dziedzina, która się nazywa psychosemantyka, która traktuje o tym, jak zrobić, żeby dwie strony, które mówią różnymi słowami o tym samym, się rozumiały, bo może tak być, że dwie strony mówią dokładnie o tym samym, ale różnym językiem i oni się nie dogadają. I zajęcia, ćwiczenia takie praktyczne z psychosemantyki właśnie uonaczniają swoim uczestnikom, że można nie skłamać, można mówić prawdę, można mówić dokładnie o tym samym zjawisku, a strony się nie zrozumieją. Czyli należy pytać o każdy niezrozumiały aspekt, o każdy niezrozumiały szczegół projektu. No i końcowy wniosek. Dostosuj metodykę prowadzenia projektu do charakteru projektu. No, No nie wiem, co byś przez to rozumiał, Zbigniew, tą dostosuj metodykę, no bo to jest...
Co ja bym zrozumiał, to jest takie dosyć... Ostatni punkt jest bardzo intrygujący, dlatego że inaczej robimy projekty, na przykład inwestycyjne. My tutaj w tych wnioskach pomijamy całą warstwę projektów, gdzie nie jest w stanie, nie ma możliwości opisania produktu końcowego, na przykład projekty badawcze.
Tak.
Ale o tym, jakby powiedzieć, to są już rzeczy troszkę bardziej naukowe. Natomiast głównie te projekty, o których my tutaj zawieramy informacje, dotyczą dwóch aspektów. Albo robimy rzeczy przyziemne i to już są zupełnie fizyczne, na przykład budujemy dom, to jest jako projekt, albo rzeczy nieprzyziemne, czyli na przykład budujemy jakieś oprogramowanie. Do każdej z tych metodyk, do każdych z tych projektów metodyka może być odpowiednio dostosowana, dlatego że inaczej się buduje dom, inaczej się buduje oprogramowanie, inaczej to oprogramowanie się tworzy i klienci mają zupełnie inne oczekiwania. Jeśli budujemy dom, no to wiemy mniej więcej, jak to ma wyglądać, prawda? Wiemy, co chcemy, mamy szereg projektów.
No jest plan doskonały, szczegółowy plan już jest.
Tak, mamy szereg projektów, mamy szereg planów budowy i na koniec robimy. A jeśli chodzi o oprogramowanie, to do końca być może nie jesteśmy świadomi, jak wielkie będzie to oprogramowanie, albo jak szybko je będziemy mogli zrobić. Dlatego potrzebne są odpowiednie narzędzia. Do budowy domu jest jedno narzędzie i na inne narzędzie do robienia software'u inne narzędzie. Dlatego ten ostatni punkt ma kapitalne znaczenie.
Znaczy, mnie się wydaje, że w zasadzie dwa słowa by tutaj najlepiej pasowały, że coś może być prowadzone zwinnie, prawda, metodyką zwinną, tak jak budowa oprogramowania, a coś metodą tradycyjną, znaną jako metoda waterfallowa,
Tak.
którą to metodą prowadzi się no, na przykład projekty inwestycyjne czy budowę domu. Także no, na tym byśmy zakończyli nasze troszkę takie humorystyczny film. Zapraszamy Państwa do oglądania naszego kanału na YouTubie i do śledzenia. Pojawią się kolejne filmy związane z zarządzaniem projektami, z budową biura projektów. Dziękuję Państwu, do widzenia.
Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia. Proszę subskrybować, lajkować i wszystko, co trzeba robić. Na razie.